Wiecie co? Niesamowicie cieszę się na to, że nagrywam ten materiał, ponieważ na rynku mikrofonów dla początkujących youtuberów bardzo długo podawało się i polecało tylko jednego faworyta, czyli Novoxa NC-1. A w dzisiejszym materiale zajmiemy się jego naprawdę obiecującym konkurentem, czyli DNA DNC-1U, który szczególnie dla początkujących youtuberów, może gdzieś tam podcasterów i muzyków, może się okazać naprawdę ciekawą opcją. Ale jeśli chcecie wiedzieć więcej, to koniecznie obejrzyjcie cały film. Z tego miejsca chciałbym bardzo serdecznie podziękować firmie Music Express za mecenat nad całą tą naszą nową serią porównań sprzętów audio. Bardzo dziękuję tej firmie, ponieważ gdyby nie ona, te filmy nie wyglądałyby tak, jak wyglądają teraz, nie byłyby kręcone tak dobrą kamerą i tak dalej. Także wielkie podziękowania i lecimy do dzisiejszego materiału. No ale skoro ma być to już pełna recenzja obu mikrofonów, to zacznijmy może od opakowań. To jest opakowanie od mojego starego Novoxa, natomiast DNA przychodzi do nas w takim oto zestawie. Mamy tu główne pudełko z samym mikrofonem, instrukcją oraz pokrowcem i dodatkowe, w którym znajduje się taki oto koszyczek dołączony do zestawu. Uwaga! Który nie dość, że fajnie wygląda, to jeszcze nadaje mikrofonowi takiego dodatkowego studyjnego charakteru. Ale karton, kogo obchodzi karton? Novox przychodzi z taką oto przejściówką do zamontowania na ramieniu mikrofonów, natomiast DNA dodaje w zestawie do mikrofonu za 180 zł koszyczek antywstrząsowy, co jest naprawdę niespotykaną rzeczą, jeżeli chodzi o mikrofony w takim budżecie. Do tego do DNA dostajemy dodatkowo pokrowiec do przechowywania, myślę, że naprawdę fajna opcja, szczególnie jeśli ktoś gdzieś tam często wyjeżdża, a youtuberom się tam pewno zdarza. Do DNA producent dołącza 3-metrowy kabel USB typu B koloru czarnego, natomiast w Novoxie jest już to tylko 1,8 metra. Dobra, poświęciłem już akcesoriom naprawdę sporo czasu antenowego, także porównajmy może teraz same mikrofony. Novox i DNA. DNA jest troszkę mniejszy z tego, co możecie zauważyć. Oba mają dokładnie to samo mocowanie i mocowanie od Novoxa pasuje do DNA i na odwrót. Nie wiem, czy to będzie widać w kamerze, ale Novox jest zdecydowanie bardziej matowy. No DNA odbija światło i wydaje mi się, że jest wykonany mniej więcej w ten sam sposób co Novox. Aczkolwiek jest jedna rzecz, która odróżnia DNA od Novoxa i są to tutaj te dwa suwaczki. Jeden służy do zbijania głośności ogólnej wyjścia z mikrofonu o 10 dB, a drugi jest to tak zwany low cut, czyli obcięcie niskich częstotliwości na mikrofonie, żeby nie musieć tego robić w postprodukcji. No jeżeli nie chce wam się obrabiać audio, to myślę, że bardzo fajna opcja. Ja w sumie z tego korzystałem i w sumie niezbyt znaczący jest dla końcowego audio ten low cut, ale myślę, że warto o tym wspomnieć. No i właściwie tyle, jeżeli chodzi o wizualną stronę obu mikrofonów. No wyglądają prawie tak samo, są tu właściwie siostry i tak na nie zawsze będę mówił. No i przechodząc dalej do rzeczy cyfrowych. Novox po podłączeniu do komputera wyświetla się jako zaledwie USB microphone, natomiast jeżeli spojrzymy sobie na DNA, to ma już on pełną, skustomizowaną nazwę, co mi się zdecydowanie podoba i lepiej to wygląda. Wiem, że to szczegół, ale dla mnie nawet dosyć ważny. Oba mikrofony w domyślnych ustawieniach, czyli DNA na 0 dB i w Novoxie zupełnie nic nie zmieniamy, bo się nie da nic zmienić.
Mają bardzo podobną głośność na wejściu, kiedy je podłączymy do komputera i będziemy próbować nagrać dwa wokale na raz. Ja postanowiłem dla Was nagrać dwie osobne próbki głosu, jedną z efektami, jedną bez, płatnym programem o nazwie Reaper, który jest często wykorzystywany do tworzenia amatorskiej muzyki. Jednakże możecie to zrobić nawet w Audacity z prostym pluginem, jeżeli chcecie, więc przejdźmy wreszcie do długo wyczekiwanego porównania dźwięku tych dwóch mikrofonów. Na dole będziecie widzieć, z którego mikrofonu pochodzi akurat dana próbka audio. Całość została nagrana tutaj, podkreślam, naraz, z taką samą odległością obu mikrofonów od ust mówiącego. Idę ulicami, gapiąc się na panny chorze. Czarne płaszcze, czarne rury, no i czarne rosze. Rozbity iPhone 6, choć zarabia marne grosze. Nie pytam, skąd ma hajsy, jeśli chce tańczyć, to bardzo proszę. Widzę jednak, że niechętna, dobry Panie Boże. Może tamta będzie chciała, jeśli ta nie może. Plącze mi się język, same dziwne zdania tworzę. Będzie dwuja z plusem, może trója minus, panie psorze? Dobra, i tutaj dla porównania mój obecny mikrofon, czyli Rode NT-USB. Czarne płaszcze, czarne rury, no i czarne rosze. Rozbity iPhone 6, choć zarabia marne grosze. I tak musicie wiedzieć, brzmi mikrofon właściwie droższy od obu dzisiaj omawianych mikrofonów razem wziętych, także warto, żebyście mieli porównanie do czegoś droższego. A tymczasem chodźmy dalej i przejdźmy do sekcji, gdzie zamiast czystego wokalu puszczę wam wokal z dodanymi przeze mnie efektami. Są to raczej efekty bardzo mocno muzyczne, a nie po prostu wokalne do nagrywania na przykład voiceoverów, ale myślę, że mniej więcej zrozumiecie, o co chodzi i zrozumiecie, jaki potencjał mają oba te mikrofony, jeżeli chodzi właśnie o dodawanie tych samych efektów. Po koncertach setne zdjęcie robię z fanem. Pyta, czego słucham. Czy znam taki raper Tory Lanez? Nawet nie mówię, że mówi się Tory Lanez. Hej. Prosi o zdjęcie i żebym podpisał mu nowy case. Zniknął gdzieś ochroniarz, znowu jestem osaczany. One chcą powtórzyć zdjęcie. Sorry, wyszło rozmazane. I tak, moi drodzy, prezentują się oba te wokale w obrobionej formie. Ja szczerze mówiąc, słuchając tego audio przez kilkanaście minut, zagłębiłem się dosyć mocno, pobawiłem się equalizerem, sprawdziłem, jak wszystko brzmi. Mam swojego faworyta i choć niewielką różnicą, to jednak z tych dwóch mikrofonów wygrywa DNA. Głównie za to, że jest bardziej dopasowany do mojego głosu. Nie jest może lepszy jakoś bardzo od Novoxa, ale na pewno jest inny i ciekawszy. Myślę, że jego brzmienie będzie lepsze pod charakterystykę YouTube'ową, będzie fajniej słyszalny na filmach początkujących YouTuberów. Także szczerze mówiąc, z tych dwóch to bym raczej ten mikrofon polecał, szczególnie że jest dychę tańszy. No i co? To właściwie tyle w tym materiale. Jeszcze raz dziękuję MusicExpress.pl za ogromną pomoc przy produkcji tego materiału, za mecenat nad kanałem i pozdrawiam bardzo serdecznie dobrych ludzi z Music Expressu. Tymczasem dzięki wam, moi drodzy, za oglądanie tego filmu. Jeśli się podobało, albo was zaciekawiłem, albo wam pomogłem, łapka w górę proszę oraz subskrypcja na kanale. Do następnych materiałów. No i cześć!